Hejka, dzisiaj witam się z Wami po roboczemu, bo dzisiaj mamy sprzątanie, sprzątanie łazienek, generalne sprzątanie, bo słuchajcie, jeszcze tutaj na płytkach gdzieniegdzie jest jakiś tynk, jakieś yy, brudy, jakieś pyły i tak dalej, więc dzisiaj generalne sprzątanie łazienek. Cały czas się u nas sąsiedzi remontują, albo z góry, albo z dołu, nie wiem już skąd, bo cały czas są jakieś półki, wiercenia i tak dalej, ale no nic z tym nie zrobimy. Trzeba z tym żyć. No i tak, ja się zabieram do sprzątania i zapraszam Was do tego sprzątania razem ze mną.
Z racji tego, że przy tej pracy trochę zgłodniałam, to muszę pomyśleć o obiedzie i tutaj u nas na osiedlu jest knajpka z rybami, takimi świeżymi, pysznymi. I słuchajcie, no dzisiaj jest piątek, więc nie może być inaczej. Wszystkie drogi prowadzą właśnie tam, więc wybieram się, ale wybieram się już teraz. Nie wiem, ile będę czekać, także wolę iść teraz i zamówić i przyjść z powrotem do domu i w międzyczasie coś jeszcze ogarnąć, bo ostatnio było tak, że jak mój Paweł zamawiał tam rybę, to czekał chyba czterdzieści minut, także no, czekamy, znaczy idziemy, obyśmy nie czekali, bo może będzie tak, że dostaniemy od ręki, czy tam w ciągu dziesięciu minut. No i zobaczymy, pokażę Wam, jak smakowicie ona wygląda, bo naprawdę jest palce lizać, więc polecam. Udało się, nie było dużo czekania. dziesięć minut, więc w międzyczasie poszłam sobie do sklepu po picie. No i zmykamy szybko jeść, bo stygnie. Dobra, i zobaczcie, jak smakowicie wygląda. Wzięłam sobie halibuta. To są takie kuleczki ziemniaczane i do tego tutaj suróweczki. Mmm, pycha. Ogarnęłam calusieńką chatę. Jestem zmęczona, zajęło mi to no dobre pół dnia. Razem, wiecie, z ogarnięciem tych łazienek, z odkurzaniem, z mopowaniem. Wszyściutko ogarnęłam, z kuchnią włącznie, wszystkie piecyki, piekarniki wyczyściłam, więc naprawdę zeszło mi na tym no sporo czasu. No ale mam już to za sobą, cieszę się, że mam czyściutko. No i teraz się kładę i już do wieczora nic nie robię. Odpalę jakiś, nie wiem, serial, obejrzę sobie, zapalę świeczuszki. No i, i, i totalny reset dzisiaj już. Jeszcze Wam pokażę, tutaj mam taki kominek w kształcie kotka. Dostałam w prezencie na urodziny od siory. I mamy wosk do góry, który mega super pachnie. Twinkle Candle Baby Powder. I też dostałam go od siostry. On jest w takich kosteczkach. Tu już mam akurat, yy, ostatnio już się palił, więc sobie zapalimy i będzie nam pięknie pachnieć.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
I think it's odd how we always wait another day.
Mamy już późną godzinę, więc ja się zabieram za pielęgnację. No i później idę spać. Pokażę Wam, jakich kosmetyków używam. Mam trzy takie podstawowe kosmetyki do pielęgnacji. Mam piankę adaptogenna, enzymatyczna, to jest z Only Bio. Nie wiem, czy kojarzycie, czy macie. Arbuz, papaina, radiola, rose. Jest spoko, bardzo ładnie pachną w ogóle te kosmetyki. Mam tak samo do włosów, też mam z tego Only Bio. Więc to jest pianka, z tyłu mam takie serduszko do mycia twarzy, ono jest chyba z Pepco. Później mamy tonik na tą pielęgnację, jak sobie umyjemy tą pianką. On jest rozświetlający z tej samej serii. I na koniec mamy krem rozświetlający. Wszystko jest rozświetlające. Tak, tylko ta pianka jest enzymatyczna, czyli ona tak oczyszcza. Tonik jest rozświetlający i krem jest też rozświetlający. No i co? Zabieram się za mycie twarzy. No i jestem już po wieczornej pielęgnacji i zmykam do łóżka, bo jestem tak zmęczona, tak mnie wyczerpały te porządki dzisiejsze, że myślę, że usnę jak dziecko. Więc kończę na dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się ciepło. Hej!